Jesteś ważny. Jesteś ważny. O! Ty też jesteś ważny. Jesteś ważny. Jesteś ważny. Serio? Ty też jesteś ważny. O, i ty też jesteś ważny. I ty. I ty. I ty. No, ty też jesteś ważny. I ja. Ja też jestem ważna. Jestem ważny. Słuchajcie! O czym dzisiejsza Ewangelia? Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. O co chodzi? Każdy z nas jest ważny. Każdy z nas może działać. Każdy z nas może coś zrobić. I kiedy przyjdzie nam myśl, może pomogę, a może zorganizuję jakąś akcję charytatywną, będę wolontariuszem, a może nie. Przecież inni też mogą to zrobić. Pomagać? Nie. Po co sobie zawracać głowę? Przecież tylu ludzi pomaga, to po co ja mam pomagać? Stop! Nie! Ty też jesteś ważny. I pomoc każdego z nas jest ważna, i słowo każdego z nas jest ważne, i głoszenie każdego z nas jest ważne, mówienie o Panu Jezusie. Tak, każdy z nas jest ważny w tym wszystkim. W głoszeniu, w byciu, w pomocy, w kochaniu, w miłości. Każdy z nas jest ważny. I kiedy przyjdzie Wam myśl, że chcecie coś zrobić, a potem nagle przyjdzie taki podszept, po co? To ja jeden chcę coś zrobić, na pewno mi się nie uda, na pewno to nic nie wniesie, jestem słaba, jestem sama, jestem jedna, co ja mogę zdziałać? Nie, stop, odganiamy te myśli, bo, o, właśnie, <laughs> jestem ważny. Jestem ważny i każdy z nas jest ważny. Zadanie na najbliższy tydzień. Jeśli przyjdzie do głowy Ci myśl, że chcesz pomóc, że chcesz coś zrobić, że chcesz działać, to zrób to. Po prostu to zrób, bo jesteś ważny. I ja też jestem ważna. I ty, i ty, i ty, i ty. Bo żniwo wprawdzie wielkie. Bardzo dużo jest do zrobienia, bardzo dużo ludzi jest potrzebujących. Bardzo dużo ludzi potrzebuje Pana Jezusa. Tylko robotników mało. Bo wielu robotników właśnie mówi sobie, że ja nie dam rady, ja tego nie zrobię, ja sam, a co tam, tylko ja jeden nie zrobię, to przecież nic się nie stanie. A jeśli wielu tak powie, Działamy, żeby robotników było bardzo dużo. Działamy. Nie poddajemy się. Powodzenia!